A gdzie góra wysoko?
Gdzie dolina szeroko, stoi moja chatka sama samiuteńka, a w niej jest moja matka. Stoi moja chatka sama samiuteńka, a w niej jest moja matka. A pójdę ja dziś do niej, nie byłam roczek cały. Chcę, aby się lata moje młode lata na nowo przypomniały. Chcę, aby się lata moje młode lata na nowo przypomniały. Bo moje młode lata tak szybko przeminęły, uciekły na zawsze, na zawsze uciekły i już nie powróciły. Uciekły na zawsze, na zawsze uciekły i już nie powróciły. Wróćcie się młode lata, chociaż na jedną chwilę. Powitam was godnie, me kochane lata, oj, powitam was mile. Powitam was godnie, me kochane lata, oj, powitam was mile. Nie wrócą młode lata, a ja bym bardzo chciała, za jeden ich uśmiech, za uśmiech ich jeden, bogactwo bym swe dała. Za jeden ich uśmiech, za uśmiech ich jeden, bogactwo bym swe dała.
Czemu ty, Maniu,
W lesie stoisz? Czemu ty, Maniu, w lesie stoisz? Czy ty się ranny, czy ty się ranny, czy ty się ranny rosy boisz? Czy ty się ranny, czy ty się ranny, czy ty się ranny rosy boisz? Jakbym się ranny rosy boła, jakbym się ranny rosy boła, to bym w tym lesie, to bym w tym lesie, to bym w tym lesie tu nie stoła. To bym w tym lesie, to bym w tym lesie, to bym w tym lesie tu nie stoła. Oj, stoła jobym na tej górze, oj, stoła jobym na tej górze i patrzałabym, i patrzałabym, i patrzałabym, jak Jaś łoże. I patrzałabym, i patrzałabym, i patrzałabym, jak Jaś łoże. Ja się nie głożę, dziewce płacę, ja się nie głożę, dziewce płacę. Przez ciebie, Jasiu, przez ciebie, Jasiu, przez ciebie, Jasiu, wionek tracę.
Przez ciebie, Jasiu, przez ciebie, Jasiu, przez ciebie, Jasiu, wionek tracę. Nie płacz, Marysiu, nie frasuj się, nie płacz, Marysiu, nie frasuj się. Założę pole, założę pole, założę pole, łożenie się. Założę pole, założę pole, założę pole, łożenie się.